Cześć widzowie! Dzisiaj taki pierwszy film z obozowania. No, powiedzmy, że to jest obozowanie. Tak jak już na wstępie mogliście zobaczyć, znalazłem super miejsce. Nie jest ono w lesie, ale jest to takie kłębowisko krzaków, nie wiem jakie to są drzewa. I tu mam od razu siedzisko, popatrzcie. Nic nie trzeba robić, no i no to posprzątać. Słuchawki, nie dotykam tego, bo zaraz będę miał. No można. No jest fajne, bardzo fajne miejsce. Tutaj mam dużo już yy, suchych gałęzi na rozpałkę ogniska. Najgorsze, że dzisiaj wieją halne u mnie. Takie mocne. No pewnie będziecie słyszeć to niestety yy, dosyć często w mikrofonie, ale postaram się jakoś to przycinać. O, właśnie teraz. Dobra, wracając do tematu. Tu mam gałęzie już. Zacznę sobie coś łamać. Najlepsze jest to, że przyszedłem tu bez żadnego sprzętu. Jedyne to mam sprzęt do stary garczek, <laughs> nóż kuchenny. No wiadomo, będę musiał sobie kiełbaskę tam nadciąć. No i zresztą jakoś sobie poradzę. Yy, pogoda w sumie dopisuje poza tym wiatrem. Ale miało coś tam padać, już chmurzy się mocno. Wyjdę z dziupli, że tak powiem. Fajne, fajne tu jest. Jak to zarośnie na lato, wiosnę, lato. Patrzcie. Elegancko. Okolica. Tu już przy samym lesie. Legalnie. Nikt mi tu nic nie może zrobić. A już od maja i w lesie będę sobie yy, obozował. Już czekam na to. No już bym mógł to zrobić, ale wiecie, no ja mam tu gorzej, bo to jest park narodowy. Ale myślę, że niedługo już nagram jakiś tam filmik z, z obozowania w lesie, ale czekam, aż będzie pogoda, będzie fajnie, przyjemnie. Tu jest fajnie, tam jest takie miejsce. Tutaj patrzcie, jeszcze jest takie fajne miejsce. Ale to jest przechodne, widać. Jakiś worek tam leży z siankiem.
Słomą można będzie go wykorzystać do czegoś. No konkretne miejsce, ale tam, tam mi się bardziej podoba, bo jest bardziej taka osłonięta. Nie mam pałatki, nie mam namiotu, nie mam nic, więc jak zacznie padać w lato, no to będzie fajne. Nie no, myślę, do lata już będę miał jakieś tam sprzęty. Widzę, ktoś karczował te drzewa. Już, może ktoś tutaj mieszkał. Kto to wie. No i znowu wieje, dobra. Zawsze wieje, jak ja chcę nagrać. Wezmę sobie, pourywam te gałązki tutaj na wejściu, żeby było fajniej wejść. Te zresztą tutaj połamywane. Nie, jakieś jelenie chyba tu żyły. Tam z tyłu mam te gałązki, też sobie pozbieram. Yy, myślę, że ognisko będę gdzieś robił w tym punkcie tutaj. Będę musiał któregoś dnia przynieść tu kamienie, bo to będzie takie moje stałe miejsce obozowania, którego mi raczej nikt nie ruszy i na, mam nadzieję, że nie ruszy. I ten, no to dobrze. Połamię sobie, przyszykuję tutaj, rzucę sobie tutaj trochę tego i pójdę do lasu jeszcze po korę brzozy i po jakieś cienkie gałązki na rozpałkę. Może jakaś sucha trawa trafi. Tutaj jest jakaś taka, ale zobaczymy. Może coś, coś tym może rozpalę. Dobra, to za chwilę. Dobra, z tego względu, że widzę dużo tu gałęzi większych, to będę je sobie tu składował. Tam widzę jakąś gałąź łamaną. No tego nie będę ruszał, to co jest tutaj do odłamania. Tu już cała ta gałąź jest do odłamania, ale chyba jej nie urwę bez siekierki. No siekierka by się przydała, trudno, tak poszłem, tak będę miał. Będzie ciekawie. O, już to wejście poszerzyłem trochę, także nie, nie haczyć o gałęzie. Dobra, tam to sobie wyrzucę na razie. Tutaj. To, to nie wiem, co się tu stało, ale urwiemy to już do końca. Także... O, dobra. O, jakieś kawki bym się już napił. Zaraz rozpalę i się kawki napiję. Tutaj ładne, fajne, suche gałązki strzelają. Powinno się fajnie rozpalać. Dobra, nie przedłużam, szykuję sobie. Yy, I później widzimy się w lesie. Cyk. No i cyk, jestem w lesie. No, trzeba szukać jakiegoś suchego drzewka. Dobra, tu wrócę, najpierw pójdę, bo widzę brzozę. Pójdę po korę brzozy. To jakiś stawik fajny, patrzcie, się zrobił.
Wszędzie mokro, dużo wody. No ale kupa śniegu była, więc... No teraz dzisiaj mamy już dokładnie trzynastego marca. Kawał czasu już minęło. Od ostatniego filmiku, jakiego nagrywałem, chyba w styczniu go nagrywałem. Dobra, mniejsza ze wspomnieniami. Fajnie tutaj kora odchodzi. Widzicie? Jak elegancko. Patrzeć tutaj za drzewa, czy jakieś strażniki nie idą. Fajnie, fajnie. To ułatwia robotę. Dzisiaj sobie wziąłem taki palnik kuchenny do rozpałki. Ja wziąłem zapałki, ale nie wiem, czy słychać to, jak wieje. W lesie to wiadomo, nie wieje aż tak. I fajnie byłoby tu ognisko rozpalić. Dojdzie już niedługo do tego. No ale chcę, żeby to było legalnie zrobione. Chyba tyle mi tego starczy. No jeszcze bym coś tam wziął. No nie obeszło się bez y, kontuzji. <laughs> Normalne. O, tu taki kawał. Dobra. O tutaj, popatrzcie. O, na miesiąc rozpałki. Nie wiesz. Ja jeszcze wezmę ze dwa takie i mi starczy. Wezmę jeszcze y, świerkowych albo sosnowych patyczków, tych drobnych. I powinno być gitara. Patrzcie, ile mam tego. Jest tu sosna, ale to świerkowe weźmiemy. Tutaj nie widzę. Tutaj widzę jakieś gałązki. A sosenka. No, dosyć, dosyć sucha niby. Mimo że na ziemi leży. No to już to nie. Weźmiemy sobie tą uschniętą gałązkę. Oderwiemy. O, popatrzcie, jak ładnie. Dobra, zostawimy to drzewko. Tutaj widzę parę świerków. Ja sosny chciałem rwać. Małe, małe, małe. O, tutaj miałem, popatrzcie, jaką fajną brzozę. Spróchniałą, leży tutaj nawet, o.
Już dziabłem się w drugiego palca, ale krew jeszcze nie leci. Tyle dobrze. Trzeba będzie brać jakieś rękawice do tego lasu. Dobrze, myślę, że tyle gałązek na rozpałkę mi starczy. Tam w obozie już mam przyszykowane te gałązki, co miałem pobrywać. Trochę mokrego drzewa tam jest. I mam jeszcze tą brzozę. Super rozpałka. Dobra, do zobaczyska w obozie. Jestem już w obozie. Tu mam naszykowaną rozpałkę. Widzicie, kora z brzozy. Tutaj to są patyczki z tego obozu, z tych, tych tutaj, wiecie, końcówek połamanych. No i tu mamy świerkowe gałązki. Założę zaraz kamerkę na głowę i będziemy palić ognicho. Aha, przypomniało mi się jeszcze jedno, że w ogóle tutaj jest woda. Patrzcie, moi mili, jest woda. No ja wziąłem ze sobą półtorej, trzy litry wody w ogóle wziąłem ze sobą do mycia, wiecie, naczyń po tym. No mam kubek tylko i ten garneczek, więc no ale no, no, no lepiej umyć, wiadomo o co chodzi. Dobrze. I tu jeszcze zrobiłem takie porządeczki. Pozbierałem te flaszki tutaj, co leżały. Dobra, i biorę się za rozpałkę. Miałem drobniejszą tą korę. No i patyczki by się przydały. Weźmiemy tą drobną. Zrobiłem taki dołek, no żeby palenisko było. No i żeby tak wiatr nie przeszkadzał w rozpalaniu. No i ogólnie. Dobrze, tutaj mam te gałązki świerkowe. Wezmę te najmniejsze. No sobie jeszcze na wierzch trochę tej kory. No z tego względu, że mam ten palnik, to powinno się dosyć szybko to zapalić. Później dołożę tylko większych, większych się znaczy gałązek do rozpalenia.
Gdzie to mój palnik? Oto ten palnik. To jest to taki palnik chyba kuchenny, nie wiem jak to nazwać. Ma duży zbiornik na gaz. Yy, można go wiele razy użyć. To taką fajną blokadę dla dzieci. No i w takich warunkach wiecznych można bez problemu rozpalić. W sumie tutaj myślę, żebym rozpalił bez problemu zapałkami, ale dobra, jest to jest. Czekam, aż przestanie wziąć. Widzicie? Popatrzcie, jak błyskawicznie. Gałązek powrzucam i będzie się palić. Zobaczymy jak te, czy one są tak naprawdę suche, czy tylko z wierzchu są suche, a w środku mokre. Mhm. No chyba trochę, trochę mokre tam były te jedna gałązki. No to mamy to, to jest mokre. Tutaj widzę jeszcze coś jest takiego suchego, większego. I super, i pali się. No jeszcze tam wepcham. Mam tej kory, to ją wykorzystam. Szybciej się rozpali. No ale ten wiatr tu przeszkadza. Stanę tak o. Spróbuję go przysłonić trochę to nasze ognisko. Dobrze, niech się tutaj zacznie palić. Wziąłem zdecydowanie za mało tych gałązek świerkowych małych, suchutkich. Ale i bez tego trzeba sobie radzić. No już myślę, że będzie dobrze. Jeszcze wrzucę tego. To jest bardzo drobne, może mokre.
O, super. No ognisko coś się tam już pali. Trzeba zacząć sobie kawkę w końcu wypić. Wziąłem tu taki sobie zestawik w ogóle. No, no zaprezentuję. Mój garneczek nieraz spłonął. Był tyle razy na ognisku, że szkoda gadać. I to mam, wziąłem w ogóle sobie z domu. Nie używam tego. Jest to w ogóle grill z mikrofalówki. I w sumie jest fajna alternatywa, popatrzcie. Kładę sobie tylko tak. A, zalejemy wodziunki. Popatrzcie. Ja może sobie tutaj to trochę przesunę, że miał z tej strony. Widzicie? O. I wkładać gałązki łatwiej. I wkładam sobie, widzicie, nie potrzebuję żadnej kuchenki, niczego. Yy, kuchenki polowej oczywiście. I takie, wiecie, na drewno, co to można kupić. No ale ja nie mówię, że się nie przydadzą. Fajnie nie mieć taką rzecz, ja nabyję niedługo taką kucheneczkę, żeby mieć, mieć jakąś frajdę z tego. Przesunę to jeszcze bardziej, o, myślę, że już teraz powinno być ok. Czas na kawki. Trochę mi tu syf wpadło. Kurczę, wieje, wieje. Zaczyna coś mi tu popadywać co chwilę, ale póki co trzyma się ta pogoda. No dobra, kamerka mi wysiadła, niestety. Trzeba zalać herbatkę, ale... Znaczy herbatkę, kawkę. Wezmę czapkę, sobie pomogę, bo nie mam, nie mam tutaj, wiecie, nie mam tego uchwytu, muszę sobie go zrobić chyba z drewna. No woda mi się przestała gotować przez tą kamerkę, ale była zagotowana. A odpowiednio dużo. O, jest kawka. Na dnie mi zostały same syfy, muszę jakąś sobie pokrywkę wziąć. W ogóle muszę ten garnczek albo wymienić, albo wyszorować, bo dno spalone. Dobra, damy to tu. Czapajkę tu, koło mojego noża bushcraftowo-kuchennego. Zrobiłem sobie taką w ogóle łyżkę, bo nie wziąłem łyżki z domu specjalnie oczywiście. I trzeba kawki, kawki, kawki. Trzeba kawki za, za, zamieszać kawki.
No i spalimy łyżeczkę. W sumie już mi nie będzie potrzebna, bo będę tylko yy, grzał kiełbaskę. Nie ma to jak kawka w terenie. To tak, kawka wypita. Zostawiłem sobie trochę wody w tym moim garnuszku, bo no później będę gasił ognisko, no to po co ją marnować. Kubek umyłem, już sobie tu wisi. No fajnie, można tu dużo wieszaków zrobić. No teraz sobie podłożyłem, no bo za jakieś pół godzinki będę sobie kiełbaskę piekł na tym grillu właśnie. A odstawiłem go, żeby zrobić większy żar. No siedzę sobie, próbuję tutaj coś grzać, grzać, grzać kiełbaskę. No przed chwilą jakiś deszcz ze śniegiem padał, później jakiś grad, taki jakby śnieg, niby śnieg. No ja sobie tu tak siedzę i palę to ognisko, no coś, coś tam już się dopala, chcę zrobić żar, o właśnie wicher robi swoje. Popatrzcie. No jednak czasem się przydaje ten wiatr. Chcę zrobić żar, a później będę grzał kiełbaskę. No jest, jak widzicie, wjechała kiełbaska. A tej swojej łyżki to nie wyrzucam, popatrzcie. Taką kurzą łapkę sobie zrobiłem. Tu można, wiecie, pomieszać co innego. I w sumie może sobie zostać. Do kiełbaski sam raz jest, popatrzcie. A przerzucić. O. Tą przerzucimy troszkę, żeby miała miejsca. No. Daję trochę na bok, bo już mi się tam przykopciła. W sumie musimy trochę ognia zrobić. Ognia trochę zorganizować. O, damy to tu na koniec. No tam damy tu. A tutaj widzę jeszcze. Widzicie, nawet mogę nabić. Ej kurde, o. Tak, damy. Widzimy trochę tłuszczyku skapnie tam. Jak skapnie trochę tłuszczyku, no to coś tam złapie pewnie jeszcze, ale już tak wiecie, powolutku będzie sobie dochodzić.
I w sumie czas na jakieś tam podsumowania. Bardzo fajny wypadzik. Posiedziałem sobie z pięć godzin. I fajnie. Coś tam próbował deszcz padać, śnieg i śnieg z deszczem. No ale to takie przelotne na szczęście yy, opady. No i wypad dzisiaj mogę uznać za udany, bardzo udany. Wypiłem sobie kawkę. Teraz sobie zjem kiełbaskę. Znalazłem świetne miejsce na obozowanie z wodą. No pewnie często będę tutaj przebywał. No i tyle, no na sam koniec. Jeżeli Wam się podobał wypad, taki stricte bushcraftowy, to łapkujcie, komentujcie. I do zobaczenia na następnym, może biwaku, nie wiem, co będzie następne. Myślałem też troszkę przetestować ognisko, czy tam palenisko szwedzkie. No zobaczymy, czy to będzie za tydzień, a co dalej, zobaczymy. W takim razie do zobaczyska. Cześć, trzymajcie się.